Jesteśmy tutaj na ziemi dla siebie. Schodzimy tutaj dla własnego rozwoju i właśnie dlatego powinniśmy być dla siebie najważniejsi. Nie propaguję egoizmu, absolutnie nie, ale też jestem świadoma, że człowiek, który naprawdę kocha siebie, który szanuje siebie i stawia siebie na pierwszym miejscu, tak naprawdę nigdy nie jest egoistą. Po pierwsze dlatego, że my lubimy pomagać, lubimy dawać, lubimy wspierać innych ludzi. Jeśli mi nie wierzycie, to pomyślcie sami i zadajcie sobie pytanie, czy lubicie dawać prezenty, czy lubicie to cudowne uczucie, które pojawia się w Was w momencie, kiedy właśnie kogoś obdarujecie, kiedy komuś pomożecie, kiedy zrobicie dla kogoś coś dobrego. Każdy z nas to lubi. Powiem Wam, że kiedy na przykład zadaję takie pytanie, czy lubisz dawać prezenty, czy lubisz pomagać w dużej grupie, kiedy mam zajęcia na przykład ze studentami, to praktycznie prawie cała grupa odpowiada tak, tak, lubię, sprawia mi to ogromną przyjemność, daje mi to ogromną satysfakcję. Kochani, tak jesteśmy skonstruowani. W związku z tym, żeby być tak naprawdę egoistą, to muszą no, pojawić się specyficzne czynniki. Na przykład coś takiego jak frustracja, zmęczenie, jakieś zagubienie w wyścigu szczurów, gdzie człowiek wchodzi tak mocno w rywalizację, że zapomina o tym, co jest jego właściwą, prawdziwą naturą. A zatem po pierwsze, lubimy wspierać innych ludzi. Jesteśmy istotami społecznymi i pomaganie, wspieranie, obdarowywanie prezentami innych zawsze sprawia nam przyjemność. Ale po drugie, jest też coś takiego, że człowiek spontanicznie reaguje na potrzeby innych ludzi właśnie wtedy, kiedy kocha siebie. Przede wszystkim dlatego, że wszechświat jest lustrem i odzwierciedla to, co mamy w sobie. Inaczej mówiąc, jeśli kocham siebie i wspieram siebie i stawiam siebie na pierwszym miejscu, no to automatycznie zaczynam też wspierać innych, pomagać im i zauważać ich tak, jakby to oni byli na pierwszym miejscu. E, takie typowe przeniesienie. Dlatego e, kiedy na przykład pokażę Wam odwrotną sytuację, kiedy na przykład jesteśmy źli na siebie, kiedy mamy do siebie żal i pretensje, e, czujemy wściekłość do siebie, tak, że coś zrobiliśmy źle, e, to wyżywamy się też na innych, tak? Jakoś tak spontanicznie przenosimy to na innych ludzi. Czasem przejawia się to w taki sposób, że szukamy winnych, tak? Że czepiamy się o rzeczy, które w ogóle nie mają znaczenia. Natomiast jest to właśnie to, co nazywa się przeniesieniem. A zatem Człowiek, który kocha siebie i stawia siebie na pierwszym miejscu i dba o siebie, też przenosi to na innych i jakby nie może być egoistą, bo kochając siebie nie można nie kochać innych ludzi. To po prostu tak działa. Szacunek dla siebie jest też takim warunkiem do szanowania innych. Jeśli ktoś nie szanuje siebie i ma takie głębokie przekonanie, że jest nic nie wart, że jest głupi, że jego działania, jego życie, jego osiągnięcia są pozbawione sensu, to taki człowiek nie będzie tak naprawdę szanował i podziwiał innych. On może wyrazić ten podziw w jakiś sposób, ale jest to bardziej zauważenie czegoś, czym chcę się stać, czyli troszeczkę podbudowane zazdrością, a troszeczkę też jakaś tam forma motywacji. Natomiast kiedy naprawdę doceniam siebie, kiedy uważam, że jestem dobrym i wartościowym człowiekiem, to innych również w taki sposób postrzegam. To, na czym ogniskujemy uwagę w sobie, na tym ogniskujemy uwagę też w innych ludziach. A zatem najczęściej to jest tak, że jeśli skupiam się na tym, że coś w życiu osiągnęłam, że jestem z siebie zadowolona, że może nawet jestem troszkę z siebie dumna, bo udało mi się tam coś załatwić, wykonać jakiś projekt, wydać książkę, namalować piękny obraz, który się wszystkim podoba. Kiedy jestem w takich uczuciach, to automatycznie też w innych ludziach zauważam przede wszystkim ich osiągnięcia. Zauważam, co potrafią, jak bardzo są profesjonalni w tym, czym się zajmują. To jest właśnie to przeniesienie. Dlatego dbanie o siebie i stawianie siebie na pierwszym miejscu jako wyraz miłości do siebie, jako wyraz wysokiej samooceny zawsze przynosi pozytywne efekty. Nie bójcie się, że staniecie się egoistami. Tak naprawdę egoizm pojawia się wtedy, kiedy człowiek właśnie czuje się gorszy od reszty świata. I ten egoizm jest takim wyrazem braku poczucia bezpieczeństwa. Ten egoizm to jest próba zawłaszczenia czegoś, czego potrzebujemy, żeby poczuć się lepiej. Ta cała rywalizacja między ludźmi, kiedy ktoś komuś czegoś zazdrości i bardzo chce mu to wyrwać, no bierze się z tego, że taki człowiek czuje się gorszy od tego, który coś posiada albo coś osiągnął, tak? Ma jakiś tam, osiągnął na przykład, dostał jakiś awans, osiągnął jakiś stopień naukowy, czy cokolwiek innego. Cudze osiągnięcia bolą nas tylko wtedy, kiedy my sami nie czujemy się wartościowi. I wtedy właśnie mogą pojawiać się zachowania podbudowane nie tylko zawiścią, złością, agresją, ale też takie zachowania bardzo egoistyczne, kiedy my chcemy zagarnąć jak najwięcej dobrej energii dla siebie z lęku przed tym, że nie jesteśmy dość dobrzy. Warto o tym pamiętać, ponieważ bardzo często Kiedy mówimy o poczuciu własnej wartości, o kochaniu siebie, o stawianiu siebie na pierwszym miejscu, to jakby pojawia się ten lęk. No nie, ja nie chcę być na pierwszym miejscu, ja chcę kochać ludzi, ja chcę wspierać ludzi. Uczono mnie od dziecka, żeby dzielić się z innymi, żeby być dobrym dla innych i to jest właśnie ta nasza prawdziwa natura, która wyraża się w tym, że potrzebujemy być dobrymi, życzliwymi, wspierającymi dla innych ludzi. I tacy tak naprawdę jesteśmy. I podnoszenie poczucia własnej wartości, kochanie siebie nie utrąca tego w żaden sposób, czyli tak jak powiedziałam wcześniej, nie prowadzi nas nigdy do egoizmu. Wręcz przeciwnie, jak przed chwilą pokazałam, to jest taki proces, kochanie siebie, to jest taki proces, który jakby wzmacnia nasz szacunek do innych ludzi. Im więcej dobra dostrzegamy w sobie, tym więcej dobra dostrzegamy w innych ludziach. A więc to jest takie przeniesienie, które pokazuje, że warto podnosić poczucie własnej wartości, bo im więcej dobra dajemy sobie, to tak naprawdę tym więcej dobra dajemy innym ludziom, a więc wnosimy też dużo pięknej energii do wszechświata. Warto kochać siebie.